Siemano, witajcie, z tej strony 2SO10 i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam nowy update w Pet Simulator 99. Jest to Mine and Combine i jest to ogólnie drugie tutaj mamy też stary update, ten, który był wtedy, i możemy sobie na przykład tutaj wejść i nadal mamy wszystko to, co było w poprzednim update'cie. Ale w dzisiejszym odcinku to nas nie interesuje, tylko interesuje nas nowy update. No ale najpierw przypomnijmy sobie o zwycięzców poprzedniego losowania. Dobra, więc mamy tutaj poprzednich zwycięzców losowania. No więc sobie wylosujmy. Jest to nikt jeszcze raz. Jest to Czarek, proszę Państwa. Więc wysyłamy. Czarek ogólnie nie napisał, co chce, no ale mu w końcu wyślemy tego to klucza za 3. No i następna osoba, bo były dwie rzeczy do wysłania, jest to Tojtek. Więc Tojtek, proszę bardzo, masz tego tutaj Dominusa. Gratuluję. No i już przejdźmy do tego oto odcinka, więc tak. Mamy nowego Gargantuan Peta, mamy nowe jajeczko i mamy nowe kilofy. Dobra, dobra, jeden raz kupuję Forever Pack. Jeden raz kupuję Forever Pack. Okej, mamy tutaj kilofy, mamy bomby tutaj, proszę bardzo. No i dalej już nic nie mam. Nowe ekskluzywy, nowy Gargantuan. Titaniki, huge pety. No i Forever Pack jeszcze plus, nie? I mamy tutaj, no jest 50 robuxów wydane na Forever Pack, który w ogóle się nie oddał, więc co, wejdźmy sobie do nowego update'u. No i tak, tutaj mamy kilofik za darmo, widzę. Mamy dwie bomby, więc co, tutaj mamy stare rzeczy, dobra. Od razu wysadzam, kurde, bombę. O kurde, o kurde. Ej, w ogóle pety coś to dają? Wow! Dobra, ale te pety chyba nic nie dają, więc ja je sobie zdejmę. Dobra, tutaj. O Jezus. Aha, to się samo robi, dobra. Bomby tu mamy, dobra, jeszcze jedną bombę. Jeszcze jedna bomba. No chyba coś się, bo. O, mamy jakiegoś coś, dziwne coś. Tutaj widzę, że mamy. Możemy następny kilof kupić sobie. Ej, no właśnie, bo my mamy ten lepszy chyba, nie? I teraz. O, zobaczcie, jak szybko lecimy. Już mam 8000 coinów. I straszliwie szybko widzę, że to leci. Tutaj mam boosty na 10 minut to jest. I zobaczcie, jak już jestem głęboko, a to jest. Oj, mamy, widzę, jakieś coś, nie wiem, co to jest. Jakieś Sarpingem? Nie wiem, co to jest, nie wiem tego czytać. I teraz mamy następną falę i to jest już fala, widzę, że trudna do rozbicia. Jestem ciekawa, ile tu jest pięter, to sobie jeszcze otworzę i mamy jajeczko.
Widzę, tutaj mamy, nie wiem, co to jest, ale wysadzę sobie. No ej! Gdzie to? Co jest? Co jest? Wow! O, i mamy tutaj to coś, co w każdym bądź razie nie wiem, czy jest dobre. Czy ja to mogę wykopać, czy będziecie tacy wkurzający? O, trzeba przytrzymać. No geniusz, no geniusz. Super, teraz ten. O, super, dobra, mamy. Jaka nuka to była, dobra, go to tab, lecimy. O, super. I tutaj mamy coś za 5000. Możemy skraftować nawet Titanica Exclusive'a. I mamy tutaj jajeczko za 2000. Otwórzmy sobie 56. I mamy nowe pety. Nie wiem, czy te pety coś dają. Nie, nie no, dają. Więc załóżmy sobie, nie wiem, co one jeszcze dają, ale w każdym bądź razie wejdźmy sobie, co jest tutaj, zobaczmy. O, i mine 250 bloków. Mamy zrobić? Co my tutaj mamy za kilof? Potrzebuję jakieś 20 czegoś. O, to jest to. Mam 7. I wszystko już zrobione, tylko tego potrzebuję 20. I to są chyba fale, tak jakby. I zobaczmy tu. O, wejdźmy sobie. Kto ma tu dużą dziurę? O. Tu na przykład. O, no i leci, leci, leci. O, następna fala. I co, tak będziemy musieli kopać za każdym razem? Dziwne to trochę. Ale nie no, ja ogólnie zanim zacząłem grać Pet Simulator, to grałem też takie mine, bo zawsze to była dla mnie taka gra taka odstresowująca, że taka fajna była, miła, nie? Dobra, więc zobaczmy sobie. O, widzę, że... Co? Titanica już? Co? Titanica już ktoś No nie gadaj! Już ludzie Titanica trafiają, czaicie? Już ludzie traftują Titanica, a ja nawet nie mam dobrych petów. Dalej, ogólnie to update polega na tym, że musimy tutaj kopać i mamy określoną walutę i musimy na przykład kilofy lepsze sobie zrobić. O, tutaj ktoś jest. O, patrz, jest ktoś, jakiś gałgan tutaj jest. Dobra, ja idę na dół. Ja idę na dół. Ja idę na dół, do widzenia. I co tak, będą takie fale. I te fale. I musimy zdobyć teraz te 20 tych... Nie wiem, ile jeszcze tego mamy zdobyć. A w każdym razie ja idę tu. Coś zdobyłem w ogóle? Nie. <laughs> Super.
Dobra, ja będę to całe tak robił. Ja zawsze jak grałem też takiego mina, to ja zawsze taką płaskość tutaj robiłem. To znaczy nie, że tak szedłem w dół, tylko właśnie tak robiłem, że o piętro czasami schodziło i to ja się byłem od tego uzależniony wtedy od tej gry.
Zaraz przyjdę, co tam?
Dobra, więc musimy teraz znaleźć
Już wychodzimy, już przychodzimy, już przychodzę zaraz.
7 tych kryształów jakichś dziwnych, co tam są. O, tak też po dwa można. O! A nie, jednak nie. I też można chyba trafić tutaj Titanica albo Huge Peta. Oczywiście ja będę na tym awczyć. O, mamy. Zostawiam telefon dzisiaj na noc. Nie no, nie wiem, czy to coś da. Na razie muszę się jeszcze zapoznać z tym update'em, bo teraz macie pokazane wszystkie blogi, tak. Już tutaj widzę, że to są chyba nukę, tu ktoś wysadził. Tu i na ostatniej arenie możemy chyba skraftować Huge Peta i Titanica. Z określonych tam rzeczy na przykład, nie? 4000 to jajko kosztuje, widzę. Mamy nowe waluty, jest taka rainbow na przykład. Ej, patrz, tutaj Preston miał też 7 tych dziwnych jakichś walut, nie wiem jak to się nazywa. Bomby, jakieś TNT tutaj. Ja mam tą, nie, ja tą sobie dostaję, bo wydaje mi się, że ona będzie dużo kosztować. Nowy Forever Pack, Titanic, Gargantuan. No i tyle, ale my już lecimy, dobra, lecimy dalej. Ale co my tu? Ej, to jest mój korytarz, ej, to jest mój korytarz, stary. To ja sobie tu zejdę. I ja sobie jeszcze włożę jakąś miksturę, może coś tutaj jest. To mogę wziąć? Nic tutaj widzę, że nie mogę wziąć. Nie wiem, czy to coś... Nie wiem, czy jakieś rzeczy tu w ogóle coś dają, ale otwórzmy sobie w każdym razie to hyper jajuszko. I może coś nam z tego wyleci. I na razie nic, ale macie timelapsa, bo to będzie się długo... O, no i restart! Jak straciłem te gifty, to się tak, że... Ajajaj! Jak stracę to jajko, to się... Wydaje mi się, że nadal będzie mi się otwierać. Proszę, powiedz. No ja no chyba... No nie gadaj. Nie. No straciłem jajko. No nie. Ale w każdym razie bez płaczu tutaj lecimy, otwieramy i mamy tego spider jakiegoś gałgana. 525 on czegoś tam daje. Kupimy sobie wszystkie kiepety. I co nam jeszcze brakuje? Oj, dużo nam jeszcze brakuje. Dobra, więc timelapsik dla was i lecimy szukać tych... Znaczy, ja nie będę szukać tych redstone'ów, czy jak to tam się nazywa. Znaczy tej waluty, to jest Cyber... Dobra, nieważne. Znalazłem. Kolejne tutaj znalazłem. Nawet dwa, nawet dwa. Kolejne. Kolejne tutaj mamy. O, super. Kolejne. Kolejne. No i mamy tutaj kolejnego. Jeszcze zostało nam... 3 jeszcze nam zostały. Oj, widzę, że po jakimś czasie już jest restart i mamy tutaj te...
I mamy tutaj jeszcze tu, dawaj, wszystkie musimy wykopać. I potrzebujemy jeszcze jednego tego kamienia, tego niebieskiego. Nie wiem w ogóle, czy jakieś filmy będą z tego update'u, bo tak jakby nie mam jeszcze pomysłu, nie? Może będzie jak najlepiej zarabiać na przykład, albo coś w tym stylu, ale w każdym razie szukamy tego ostatniego i może gdzieś on tutaj będzie. Ale w każdym razie widzimy się, kiedy on będzie. No i wreszcie mamy, więc wreszcie możemy skraftować ten oto kilof. I no i go mamy i on jest taki rare. Nie wiem, czy on jest kurde rzadki, ale wygląda na niezbyt rzadki. Mine 25 sand, ok, czyli to jest na samym dole. Czyli to jest tutaj. 1, 2 i tak liczenie. Dobra, następne. Przechodzimy. No i mamy, proszę Państwa. No geniusz, no! Więc mamy, proszę Państwa, to tutaj wejście. No i przechodzimy do następnego poziomu. I tutaj już widzę, że są kamyki jako pierwsze. No ale co, to na tyle z tego odcinka. No i może jakieś następne będą, ale nie wiem jeszcze, z czego będą. Może jakieś ekskluzyw jajeczka, może z Forever Packu, nie wiem jeszcze tego. Ale wy mnie oczywiście zasubskrybujcie i napiszcie nick w komentarzu, żeby wygrać tego oto jednego Valentin Dominusa. No a co, to na tyle z tego odcinka. No i widzimy się w następnym. Nara, psiu!